An elegant weapon for a more civilized.
Elif robi wszystko, aby znowu być z Melek. W 873 odcinku Elif Kerem będzie chciał dowiedzieć się, dlaczego dziewczynka wyszła sama i oddaliła się od domu.
Sprawdź, co się wydarzy w 873 odcinku Elif. Elif, Isabella Damla Guvenilir postanowiła rozwiesić swoje plakaty na mieście.
Wracając, zobaczyła kobietę, która do złudzenia przypomina Melek, Selin Sezgin.
Vildan (Özge Yildirim) uniemożliwiła jej jednak podejście do niej w 873.
Odcinku Elif Elif nie ma pewności, że kobieta, którą widziała, to rzeczywiście Melek.
Tymczasem Kerem (Nevzat Can) nie może pojąć, jak Elif mogła sama wyjść i odejść tak daleko od domu.
Vildan jest wściekła na Elif za to, co zrobiła. Po powrocie do domu Kerem wzywa Vildan na rozmowę.
Jest zaniepokojony tym, że kobieta niewystarczająco opiekuje się Elif.
Ku niezadowoleniu Vildan, Kerem prosi na rozmowę także Elif. Chce dowiedzieć się, dlaczego dziewczynka tak bardzo chciała rozwiesić plakaty.
Elif zastraszona przez Vildan zataja prawdę. Przyznaje, że chciała to zrobić dla sławy.
Kerem ma wyrzuty sumienia, postanawia, że zrobi wszystko, aby zrealizować swój projekt.
Elif odcinek 873 we wtorek, 8 grudnia 2020 roku o godzina 14 w TVP1. Sprawdź program TIF.